Witajcie na kursie ekspresowym disco. Po tym kursie już nigdy nie będziesz stał pod ścianą. Dzisiaj powrócimy do gorączki sobotniej nocy. Rozgrzejemy tę imprezę i tą, i wszystkie. Ha! Na początku pytanko. Tańczysz? Nie? Ha! Nie problem, ja też nie. Więc nam po drodze. Na kowboja. Rozgrzejemy tę imprezę. Jesteśmy gotowi? Uwaga, zaczynamy. Czuj rytm. Rytm to podstawa. I już wchodzimy do klubu. Jesteśmy cool. Przynajmniej ja. Idziemy na podryw.
Well, you can tell by the way I use my walk, I'm woman's man, no time to talk.
I teraz tam. I obrót.
Music loud and women warm, I've been kicked around since I was born.
I z powrotem.
I know it's alright, it's okay, and you may look the other way.
Łapiemy za pupę raz. I dwa. Trzy. Cztery.
We can try understand your time effect on man.
I wszystkie łapiemy pupy, które zobaczymy. I król imprezy.
Whether you're a brother or whether you're a mother, you're a stand alive, stand alive.
I jeszcze raz.
Feel the city breaking and everybody shaking, you are stand alive, stand alive.
Zmęczyliśmy się. Ha, ha, a to był podstęp.
Stand alive, stand alive,
Ha, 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 ha. I teraz kręcimy, kręcimy, kręcimy.
stand alive. Yeah, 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 stand alive.
I działamy na dziewczyny.
Stand alive, stand, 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 stand alive.
I wychodzimy z klubu. Ha, to była zmyłka. Jeszcze raz.
Well, you can tell by the way I use my walk, I'm woman's man, no time to talk.
Idziemy na podryw. Idziemy na drugi.
Music loud and women warm, I've been kicked around since I was born.
Obrót. I drugi.
I know it's alright, it's okay, and you may look the other way.
Łapiemy za pupę, za tyłek, za tyłek, za pupę.
We can try understand your time effect on man.
I ty. Wszystkie tyłki łapiemy tu i zobaczymy.
Whether you're a brother or whether you're a mother, you're a stand alive, stand alive.
Król imprezy wraca. I jeszcze jeden król imprezy wraca.
Breaking and everybody shaking, you are stand alive, stand alive.
I
Ha, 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 stand alive, stand alive. Ha, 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 stand alive.
rozkręcamy imprezę.
Yeah, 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 stand alive.
Yeah.
Uh, uh, stand alive, stand, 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 stand alive.
Stop. Ja Jay i moi bracia J J dziękuję za wspólną zabawę. Bawcie się dobrze.